Kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj tylko taki króciutki odcinek, bo chciałabym was się o coś spytać. E, czy chciałby ktoś może tego konia? Ponieważ ja, ja go kupiłam właśnie do tej gry wchowanego, ale jakoś tak wyszło, że tylko pięć dałam, a nie siedem. I jeden mi taki został. Więc yy, jeżeli chcecie takiego konia, no to piszcie w komentarzu i, e, i że ja chcę, że ja chcę po prostu tego konia i nick do Robloxa. I wtedy was pododawam e, na Robloxie i wam dam tego konia, bo mi jest on niepotrzebny, bo ja mam te, takiego samego kryształa, więc niepotrzebny mi jest, więc taki konik za darmo e, ode mnie dla was, bo mi jest niepotrzebny. E, jeżeli ktoś chce, no to napisz, napiszcie w komentarzu, że chcecie i nick. I co, to tyle. Ja chciałam wam tylko tak się was o was spytać. Więc tak. Więc jeżeli wam się... Jeżeli chcecie właśnie takich darmowych koni, no to zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmiku, bo ponieważ teraz będą się, e, będą filmy dwa w, razy w tygodniu i będzie to wtorek i sobota, więc e, od wtorku lecimy z nowymi filmami. We wtorek i sobota filmy. To co, widzimy się do wtorku. Pa!